Ten budynek został wyłączony w 1994 roku z eksploatacji ze względu na stan techniczny. Później kolejne władze próbowały jakoś go zagospodarować. No niestety nie udało się. Myśmy zaczęli pozyskiwanie, szukanie źródeł finansowania w 2007 roku, na początku z nie najlepszym skutkiem, ale wreszcie udało się zdobyć pieniądze. Pieniądze pochodzą z Unii Europejskiej, ze środków przeznaczonych na odnowę wsi. Całkowita kwota remontu tego budynku to 1 200 000 zł, z czego 49% pochodzi właśnie z Unii Europejskiej. Dodatkowo udało nam się pozyskać z budżetu samorządu województwa dolnośląskiego kwotę 30 tysięcy, 50% dołożyła gmina ze swoich własnych środków i te pieniądze zostały przeznaczone na wyposażenie tego budynku wewnątrz. Budynek został z myślą o mieszkańcach, będzie służył mieszkańcom. Na dole znajduje się biblioteka, świetlica dla dzieci, bawialnia dla dzieci, na górze sala widowiskowa i sala konferencyjna, sala spotkań, ale też pomieszczenia dla koła gospodyń wiejskich. Drugie piętro to kilka sal, które będą wykorzystane w zależności od tego, co mieszkańcom będzie najbardziej potrzebne.